Aneta Załęcka, jestem pracownikiem Zakładu Żywności Ekologicznej Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie.
Nie zdajemy sobie chyba sprawy, jak bardzo taka żywność może wpływać na zdrowie, na rozwój również dzieci. Mnie bardzo zaciekawiły badania, gdzie pokazywała Pani rysunki dziecięce. Czy mogłaby Pani coś opowiedzieć o tych badaniach?
Tak, zgadza się. Rzeczywiście, jeśli chodzi o rozwój dziecka, to tutaj, jeśli odżywiamy się zwłaszcza dietą wegetariańską, to jesteśmy narażeni na duże ilości pestycydów. I te pestycydy mają takie dwa główne kierunki negatywnego oddziaływania na ludzki organizm. To jest właśnie układ hormonalny, no i dodatkowo układ nerwowy, rozwój naszego dziecka. Te badania, o których mówiłam, to były badania, gdzie porównano w jaki sposób, porównano rysunki dzieci. Kazano dzieciom narysować postać ludzką i dzieci były z tego samego regionu, ale właśnie z dwóch różnych jakby obszarów. Jedne dzieci były ze wzgórz, a drugie dzieci były z dolin. W dolinach gromadzą się oczywiście wszelkie toksyny, ale też w tych dolinach rodzice dzieci 4-5-letnich, które brały udział w badaniu, uprawiali zboża. Te zboża były pryskane pestycydami. Natomiast właśnie dzieci do grupy porównawczej, te dzieci mieszkały na wzgórzach, gdzie był lepszy przewiew oczywiście powietrza, ale także te dzieci, rodzice tych dzieci zajmowali się chowem zwierząt i tam pestycydy nie były stosowane. I rzeczywiście te rysunki pokazały, że dzieci 4-5-letnie potrafiły narysować postać człowieka, jeśli były w zdrowym środowisku, natomiast w środowisku skażonym te rysunki w najlepszym wypadku dzieci 5-letnich wyglądały jak odwrócona do góry nogami kijanka.
To niesamowite. Pamiętajmy o tym, aby właściwie odżywiać dzieci, bo ma to wpływ, jak słyszymy, nie tylko na zdrowie, rozwój fizyczny, ale również rozwój emocjonalny i poznawczy. Dziękuję.